Cześć widzowie, dzisiaj będziemy próbować taką czekoladkę z nadzieniem. Tutaj jest takie, tutaj jest białe, a tutaj czarne. To jest jakby taka dubajska czekolada, ale z innym nadzieniem. Więc testujemy. Czekajcie, aż to jakby nie pokroję, tylko tak, wiecie, o co chodzi. Dobrze, wezmę sobie tą białą warstwę. Znaczy ten biały krem, czy co to tam jest. Więc próbujemy. Chrupiąca jest. Ale dubajska czekolada ma taka być jakby. Ale to nie jest jakby dubajska czekolada. Więc jeszcze jeden ogryz. Ogólnie bardzo dobre. Można to kupić w Auchanie, ale nie wiem za ile. No, moja ocenka to 9 na 10. Albo nie, 9,5. No to widzimy się w kolejnym sorcie. Pa!